Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, zanim zacznę audycję, chciałbym tradycyjnie, standardowo, tradycji musi stać się zadość, opowiedzieć coś Państwu z mojego życia. Mianowicie dzisiaj przyszedł rower, miał przyjść we wtorek, no ale przyszedł dzisiaj. No co mogę powiedzieć, nie zrobiłem unpackingu, bo to przyszła taka wielka paka. Nie wchodziłoby w grę, żebym rozbierał tę paczkę i jednocześnie kamerował w jednej ręce trzymając aparat czy smartfona, czy też kamerkę jakąś. Powiem Państwu, jestem po pierwszych jazdach. No jeździ no jakoś, cicho jeździ, biegi zmienia. Faktycznie powiem Państwu, że coś w tym musi być, bo na innych rowerach prędkość 20 km na godzinę. Mogą Państwo nie wierzyć, ale dla mnie była dosyć energochłonna. Dla mnie to był wysiłek. Tymczasem na tym rowerze spokojnie 25-27 dzisiaj osiągałem. <laughs> Może źle licznik ustawiłem, może tak naprawdę jechałem 15 na godzinę, ale nie, dobrze z tabelką ustawiałem. Tak więc faktycznie no jest rakieta. Także no widocznie mniejsze opory. Szanowni Państwo, zrobię jakiś film poglądowy, ale to jutro albo pojutrze. Powiem Państwu, że jestem zaniepokojony. Przywiózł pan kurier to na palecie drewnianej i ta paleta miała takie jeszcze z drewna pionową konstrukcję, bo ten rower stał tak jak do góry, był skierowany przednim kołem. Był całkowicie złożony. Wymieniłem siodełko, zainstalowałem lampeczki, zainstalowałem licznik, trochę z tym było problemów. Ale powiem Państwu, że przyniosłem jakieś, nie wiem, strzelam 15-18 metrów tę konstrukcję. Ona ważyła ze 30 kilo. Fakt, że niewygodna bardzo. Ja byłem tak zmęczony. To jest coś nieopisywalnego, jak ja się czułem. Ja nie wiem, co się dzieje. Śpię po 12-13 godzin na dobę. Jestem ciągle bez energii. Męczę się bardzo szybko, bardzo szybko. Po prostu nawet nie wiedziałem, że można być w tak fatalnej formie. Nie wiem, co się dzieje ze mną, czy coś ze zdrowiem, czy mam jakieś osłabienie. Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Także troszeczkę się zaniepokoiłem dzisiaj. Ale dobrze, przejdźmy do audycji. Po prostu chyba potrzebuję jakichś witamin albo może jakiejś ładnej dziewczyny i wtedy lepiej się poczuję, będę miał więcej energii. Nie no, gdzie będę miał mniej energii, przecież to kobieta wyssa wszystko. Tak, szanowni Państwo, chciałbym się wypowiedzieć na temat, ktoś w komentarzach napisał, że Polacy mają syndrom ofiary. Ja się często spotykałem z tym twierdzeniem, z tym syndromem ofiary.
Że Polacy w ogóle sobie jakoś z tym powinni poradzić, bo to w ogóle jest, nie powinno tak być. No to jest w ogóle niedobre mieć taki syndrom ofiary. Wiadomo, że jak człowiek się uważa za ofiarę, no to inaczej postępuje, inaczej działa. W tym jest trochę racji, ale ja powiem Państwu, że ja nie chcę dzisiaj mówić, czy to jest dobre, czy złe, tylko chcę troszeczkę chuchnąć jakby taki powiew normalności. Chcę przewietrzyć ten pokój pełen bzdur i science fiction powiewem normalności, realności. Fakty są takie, że ostatnie nasze 300 lat to była wielka tragedia polskiego narodu. Byliśmy bezustannie zdradzani, oszukiwani. Gdy komuś pomagaliśmy, to ci, którym pomagaliśmy, jeszcze mocniej nas nienawidzili, za to wiadomo, o jaką nację chodzi. Gdy były Hitlera propozycje, żebyśmy nie przystępowali do wojny, dali mu tylko korytarz, mieliśmy dostać tam kawałek Czech i tak dalej. To co zrobiliśmy? To się postawiliśmy Hitlerowi. Gdy nas wyrzynano, alianci nas zdradzili. To już Państwu nie będę opowiadał, bo to na pewno Państwo wiecie, bo ja już parę takich audycji historycznych zrobiłem. Włosy dęba stają, jak sobie człowiek to wszystko przypomni. Rzezie, które nam zrobili Ukraińcy, oszukali nas alianci, potem zostaliśmy satelitą Związku Radzieckiego, znaczy może nie satelitą, takim półsatelitą, ćwierć satelitą. Byliśmy tak naprawdę pod okupacją Związku Sowieckiego i ci ludzie, którzy służyli okupantowi, taki rodzaj, tylko że to się po niemiecku nazywał Volksdeutsch, to ci ludzie teraz są autorytetami moralnymi, namawiają na Unię Europejską. To są ci sami ludzie, którzy służyli okupantowi radzieckiemu. To jest coś przerażającego. I ja się teraz zastanawiam, w jaki sposób ja mam nie mieć świadomości ofiary. No w jaki sposób mam to zrobić? Bo ludzie, którzy mówią bajki o tym, żeby być nowoczesnym, patrzeć w przyszłość, ale oni nie dają żadnego sposobu. W jaki sposób pozbyć się traum? Wszyscy nas zdradzali, mordowali, rezali, wykorzystywali. Byliśmy niewolnikami. Polakami palono w piecach. Z Polaków, między innymi z Żydów, z Cyganów, z Rosjan robiono mydło. To nie jest mit o mydle. Faktycznie były takie próby. Nie wiem, ile tego mydła robiono. Ale robiono. W jaki sposób ja mam się tego pozbyć? Powiedzcie mi. W jaki sposób mam pozbyć się poczucia upokorzenia, że Niemcy będą płacili i przepraszają Afrykańczyków za kolonie ponad 100 lat temu, a nam nie dadzą ani grosza za zniszczenie, praktycznie zrównanie z ziemią całego państwa, wybicie inteligencji, kradzież nie tylko dzieł sztuki, ale też dzieci, bo nie wiem, to są jakieś olbrzymie ilości. Wywożono dzieci do Niemiec, germanizowano je.
Nie dano nam za to żadnych pieniędzy. Rzucono kiedyś jakieś ochłapy pojedyncze. Mój dziadek się załapał. To były grosze jakieś. To było jakieś 1/4 emerytury dziadka. Grosze dostał. Mój dziadek był w niemieckim obozie koncentracyjnym. Nie pamiętam już, jak się to nazywało. Dziadek też tam krótko był. Dziadka wywieźli na roboty do Niemiec. Ale swoje zobaczył w obozie koncentracyjnym. Swoje widział. I zdążył mi przekazać. Moja babcia też mi opowiadała z drugiej strony. Druga babcia opowiadała, jak było w Warszawie za okupacji. Byliśmy mordowani, były łapanki na ulicach, byli ludzie rozstrzeliwani na ulicach. Ale to już nie ma sensu wymieniać. Polskie dzieci były mordowane, były torturowane, obcinano nogi malutkim dzieciom, ręce, wydłubywano oczy, żeby zobaczyć, jak się bliźniak zachowa. Kastrowano, nie używano żadnych środków przeciwbólowych. Wszystko było robione bez środków przeciwbólowych. Robili to nam Niemcy, wysyłano nas na Sybir, robili też to Rosjanie, tylko o tym się nie mówi. Znaczy, czy to byli Rosjanie? Trudno mówić, że to byli Rosjanie, bo władza komunistyczna, w większości złożona z Żydów, tak naprawdę najwięcej wymordowała swoich własnych Rosjan. Więc przepraszam bardzo, czy ci ludzie, którzy mówią, ja sądzę, że oni troszeczkę racji mają. Bycie ofiarą, ja jako osoba, która pracuje z ludźmi poszkodowanymi, przez związki, przez relacje, pracowałem z ofiarami przemocy, pracowałem, no po prostu słuchałem. To jest też terapia, jak człowiek może się wygadać i ktoś jest współczujący, kto go nie ocenia i nie potępia. Ale tacy ludzie są bardzo często egoistyczni. Uważają, że skoro cierpieli, to inni powinni im w jakiś sposób nadskakiwać. Świadomość bycia ofiarą nie jest dobra. To są oczywiste rzeczy. Ale fakty są takie, że jeszcze kilkadziesiąt lat temu palono nami w piecach, przerabiano nas na mydło. To są fakty. I teraz wiedząc, że jesteśmy między Niemcami, którzy chcą nam wcisnąć islamistów, a sami już mają coraz więcej zamachów, coraz więcej morderstw, gwałtów, robi się kolejna Szwecja, że jesteśmy między Rosją, która ma zapędy imperialne. No ma, no nie ma co gadać, można lubić Putina albo go nie lubić, ale faktem jest, że każde mocarstwo chce się rozszerzać. Przepraszam na chwilę. Przepraszam, szanowni państwo, musiałem na kilka minut opuścić państwa, no ale dla państwa minęła sekunda, dla mnie minęło 10 minut. Więc chciałbym, żeby ci ludzie, którzy tak bardzo namawiają do tej nowoczesności, do tego, żeby pozbyć się świadomości ofiary, wytłumaczyli mi, w jaki sposób mam to zrobić. Bo póki co psychologia i psychiatria kiepsko sobie radzi z traumami. Tak szczerze mówiąc, to sobie nie radzi. Poczytajcie fora dla ludzi z problemami psychicznymi. To zobaczycie sobie, jaka tam jest skuteczność leków psychiatrycznych. Większość albo nie działa, albo ma złe, fatalne skutki uboczne. Poczytajcie sobie.
A tu nagle ktoś mówi, że mam się pozbyć uzasadnionych obaw. Przecież po coś ta świadomość ofiary jest. To jest odruch obronny. Przecież jeśli my na przykład złapie nas prąd, <laughs> no walnie nas prąd, to teraz ja się będę panicznie bał. Ja jak na przykład mam mokre dłonie, w życiu się do czajnika nie dotknę. Muszę wytrzeć natychmiast. Bo się boję, bo mnie kiedyś rąbnęło parę razy. 2 czy 3 razy, już nie pamiętam, w młodości. No ale pamiętam to, zapamiętałem to bardzo dobrze. Po coś ten lęk przed prądem jest, po to, żebym kolejny raz nie dostał strzała, tym razem śmiertelnego, albo żebym nie był kaleką, albo w ogóle umarł. Po coś ten strach i te poczucie bycia uderzonym przez prąd po coś istnieje. Tak samo, jeśli byliśmy przez tyle setek lat traktowani jak niewolnicy i nadal jesteśmy niewolnikami, ponieważ nasze zarobki, ja nie wiem, jak za to można wyżyć, ja nie wiem, jak można za 1400 zł miesięcznie wyżyć. No jak człowiek mieszka u rodziców, no to na jakieś potrzeby będzie miał, nie? Będzie żył biednie, ale jakoś przeżyje, ale jak sam, no jakiś survival to się da zrobić, ale czy życie polega na tym, żeby survival był, w norze mieszkać i jeść najtańsze rzeczy i się pochorować? No właśnie. Tak więc, szanowni państwo, ja uważam, że ta świadomość ofiary, nie powinniśmy się wcale jej pozbywać, bo to powinniśmy być jej świadomi. Powinniśmy rozumieć, że po coś ta świadomość ofiary jest. Po to w ten sposób jesteśmy ostrzegani, żeby następny raz nie zrobić takiej głupoty, jak na przykład minister Beck, który wrzeszczał coś o honorze, a sam spierdolił do Rumunii, sobie układał statki czy tam samolociki, siedział sobie wypasiony, wyżarty z rodzinką, a tutaj Polacy ginęli. Na ulicach torturowani, były bestialskie eksperymenty medyczne, on sobie sklejał modele. Popijał wódeczkę, bo był wiadomo alkoholikiem. Z Hitlerem paktu nie chciał podpisać, bo go tam klepali po plecach Anglicy i Francuzi. I go tak klepali, że sprzedał cały naród. I naród zdychał, konał. Zniszczyli cały naród przez decyzję jednego alkoholika. Rolą przywódcy państwa nie jest być moralnym, tylko być skutecznym, ochronić swoje państwo, ochronić swoje dzieci czy swoich obywateli. Jeśli trzeba, to się podpisuje pakt z diabłem. Po to, żeby przetrwał mój naród, a nie za poklepywanie po pleckach przez Anglików i Francuzów. Anglicy, Francuzi nigdy nic dobrego nie zrobili. Oni zawsze wszystko robili tylko dla swoich interesów i wyślizgali nas bez mydła. Gdy Polska krwawiła i walczyła z dwoma agresorami, to tamci mieli chyba 3 razy większe siły lądowe. Mogli zaatakować Niemcy. Dużo czytałem na ten temat. Jedni mówią, że nie mogli, drudzy mówią, że mogli. Oczywiście, że mogli. Tylko że nie chcieli. Przekonani byli, że Hitler łyknie Polskę i będzie wszystko cacy. A tymczasem Hitler gardził nimi i zaatakował Francję. No dalszy scenariusz znamy. Tak więc, szanowni państwo, chciałbym państwu powiedzieć, że zawsze jak ktoś będzie mówił o polskich kompleksach, to pamiętajcie, że Polska jest krajem, gdzie nas mordowano, rezano, zabijano dzieci, gdzie było premiowane kapusiostwo, gdzie było premiowane donosicielstwo, gdzie najlepsi ludzie z tego narodu, najinteligentniejsi, najbardziej piękni duchem, bo plebsu to zawsze jest dużo, plebsu się nie zabija, plebs jest do najtańszych robót i każdy okupant potrzebuje plebsu, żeby w fabrykach zbrojeniowych pracował. Tych najinteligentniejszych wybito. Tak więc no tak robi każdy okupant. Musi tak każdy okupant zrobić, bo potem ci inteligentni zrobią bunt. No to nie da się inaczej, po prostu tak trzeba zrobić. Nie ma się co obrażać na te mordy, tylko trzeba zrozumieć, że tak jest. No słuchajcie, no taki jest świat. No my też myjemy sobie włosy fajnym szamponem, który nie szczypie w oczy, a ile tysięcy zwierząt zakatowano, ile zwierząt piszczało z bólu, żeby przetestować na nich leki, aspirynki, polopirynki, fajne kremy, fajne mydełka do rąk. Po prostu są słabsze zwierzęta, to je wykorzystujemy, bo są słabsze i głupsze. I w historii jest tak, że jak jest jakieś państwo, grupa słabsza, to jest napadana i wykorzystywana. Rolą słabszego jest nie walczyć z potęgami, tylko się spiknąć z jedną potęgą, służyć je i czekać na czas, kiedy stanie się słaby kraj silnym krajem. Nie ma innej opcji. Jak ktoś się rzuca na silniejszych, no to jest po prostu głupi i musi być wybity. Szkoda tylko, że kilku ludzi decyduje za cały naród i unosi się honorem, a sami sobie żyją spokojnie na Rumunii. No ten przypadek Becka to po prostu dla mnie to jest coś niesamowitego. Gdyby miał ten gościu honor, to powinien popełnić samobójstwo albo zostać, dać się aresztować Niemcom. No ale wolał sobie spokojnie tam w dobrobycie żyć. Wyślizgali nas wszyscy. Jak ja mam się czuć, jak widzę, że rodacy kupują niemieckie produkty, niemieckie samochody? Oni nam napluli w twarz, zniszczyli nam państwo, mordowali nas, nasze dzieci, pokradli nam wszystko, nie chcą dać, nawet murzynom spłacają odszkodowania. Nam nie.
A Polacy idą kupować od nich samochody. Żeby niemiecki przemysł, niemiecki bauer, niemiecki chłop, niemiecki robotnik miał bardzo wysoką, fajną pensję i sobie jeździł Mercedesem, fajnie mieszkał, sobie kupował w Aldiku fajne zakupy, a Polak żyje jak dziad za 1400 zł miesięcznie. Niemiec to by się zaśmiał, powiedziałby, a co to, przecież to nawet w lesie by nie wyżył na survivalu za te pieniądze. A Polak przeżyje. Tu kredyt weźmie, tu dom sprzeda, tu ojcowiznę sprzeda, tu weźmie w niemieckim banku kredyt. No i tak to idzie, no i jesteśmy niewolnikami finansowymi. Po co kogoś niewolić, jak można stworzyć taki system finansowy, gdzie człowiek jest zniewolony? Tak, szanowni państwo, dlatego ja nie mówię, czy coś jest dobre, czy coś jest złe. Ja chcę państwa zachęcić do przemyślenia, te poczucie bycia ofiarą, ta polska, jak to niektórzy mówią, paranoja. To jest normalny objaw, to jest właśnie zdrowe. Jeśli ktoś mówi, żebyś nie czuł lęku, żebyś był otwarty na ludzi. Przepraszam bardzo, 300 nas ponad lat mordowali, rezali, okradali, zrobili z nas niewolników. Jesteśmy między Niemcami, Rosją, w Polsce Watykan, w Polsce Izrael, masa różnych graczy i co, mamy się pozbyć tej pamięci, że nas mordowano? Ale w jaki sposób? Ja bardzo chętnie bym to zrobił, tylko podajcie w jaki sposób, podajcie. Czy, nie wiem, jakieś psychotropy mam brać, czy coś, bo to kiepsko na to pomaga. Nawet psychotropy tego nie zdejmą, chyba że jakieś bardzo silne leki uspokajające. Na benzodiazepinie, proszę bardzo wszystkim Polakom dawać benzodiazepinę. Niech chodzą takie zombie i niech będą nowocześni. No słuchajcie, to jest śmieszne. Po coś tę polską paranoję i podejrzliwość mamy, bo byliśmy przez wiele, wiele setek lat oszukiwani, zdradzani i zawsze stawialiśmy na sojusze nie z tym, z kim trzeba. Zaklepanie po pleckach oddawaliśmy wszystko, co najdroższe w naszym państwie. Także, szanowni państwo, ja na przykład rozumiem, że poczucie bycia ofiarą może na mnie destrukcyjnie wpływać na moje działania, ale ja wiem, że to jest normalny objaw. Nie dajcie sobie wmówić, że podejrzliwość to jest coś złego. Przez całe tysiąclecia wojny były czymś normalnym. To teraz jest właśnie coś dziwnego, że przez tyle lat nie było wojny w Europie, ale ona wcześniej czy później wybuchnie, bo natura nie znosi próżni. Wcześniej czy później będzie wojna, oby nie za naszego życia. I nie za życia waszych dzieci, mam nadzieję, ale to nie ode mnie zależy. Dlatego nie dajcie sobie wmówić, że normalne odruchy psychiczne są złe. Tak samo wmawiają w Szwecji, w Niemczech, że jak ludzie się buntują przeciwko bandom muslimów i gwałtom, to znaczy, że oni są źli, niedobrzy. To jest tak zwana pedagogika wstydu. I ja się też mam wstydzić, że nie wolno mi pamiętać, że Żydzi nas zdradzali, że żeśmy ratowali Żydów, którzy nas wcześniej zdradzali, po tym ratowaniu nas zdradzali. I pedagogika wstydu. Ja się nie wstydzę, bo to jest normalne. Jeśli ktoś mi robił krzywdę, To ja już tej osobie nie dowierzam. Ja się jej będę gdzieś tam w środku bał, będę się jej obawiał. Będę się gotował na niespodziewany atak, ponieważ jak jestem gotowy na atak, to jestem skuteczniejszy w obronie. Są też głosy, niepozbawione podstaw, że jak się kogoś boimy, ktoś już nas napadał, to trzeba go zwoić, najlepiej z zaskoczenia za pomocą oszustwa. No cóż, szanowni państwo, no coś w tym jest. Jeśli wiesz, że ktoś wcześniej czy później cię napadnie, no to trzeba dokonać pierwszemu ataku. Albo mój naród wyrżnął, albo tamten wyrżnąć. No nie ma, no to jest takie życie. Chcesz być dobrym pacyfistą? To bierz leki, które wyłączają układ immunologiczny. Są takie leki stosowane przy przeszczepach. Wtedy nie będziesz już twój układ immunologiczny zabijał wirusów, bakterii, pasożytów. 2-3 dni umrzesz. Nie wiem, może w dzień, trudno powiedzieć. Umrzesz. No, proszę bardzo, bądź pacyfistą. A widzisz, jednak chcesz żyć. Ceną twojego życia jest bezustanny holokaust biednych bakterii, wirusów i pasożytów w twoim ciele. Twój układ odpornościowy nie jest pacyfistą. Gdyby byłbyś nie żył, szybko byś pożałował tego pacyfizmu. Szybko, na takiej planecie żyjemy. Gdzie jest wojna, gdzie jeden drugiemu zabiera. Tyle. Tak więc, szanowni państwo, jestem paranoicznym Polakiem i się tego nie wstydzę, jestem z tego dumny, bo to jest normalne. Jeśli ciągle nas napadali, rezali, robili nam złe rzeczy, to jest normalną rzeczą, że ja patrzę w jakiś paranoiczny sposób na to. Bo jeśli to robili wiele, wiele razy, a tak robili, to dlaczego mają niby tego nie zrobić? Bo co? No, dlaczego niby mają tego znowu nie zrobić? Proszę was, no, powiedzcie mi dlaczego. Dlatego jestem dumny z tego, że jestem takim zacofanym ciemnogrodzianinem, takim Polakiem, co to nieufnie patrzy na innych i jakby miał władzę, to by prawdopodobnie zaatakował innych. Żeby oni mnie pierwszego nie zaatakowali, moich ludzi nie wybijali, moich dzieci, bo jakbym miał swoje państwo, to to są wszystko moje dzieci, ja muszę o nie zadbać, jak ojciec, gospodarz. Dobry gospodarz dba o swój dobytek za wszelką cenę. Za pomocą morderstw, skrytobójstw, oszustw, zdrady. I tak się zawsze robiło, robi i będzie robiło w polityce. Kto nie gra w ten sposób, ten daje swoich ludzi na rzeź. Niemiecki bauer uśmiechnięty, francuski bauer uśmiechnięty, angielski bauer uśmiechnięty. Chłoporobotnik. Wąsa podkręcają, piwko piją. A Polacy na mydło idą, są paleni w piecach. O nie, gdybym ja był ojcem Polski, to ja bym zadbał, może byłbym surowym ojcem, wąsatym takim Januszem, wąsatym ojcem. Może bym wielokrotnie paska używał na swojego ukochanego, krnąbrnego polskiego syna i córkę. Ale zadbałbym, by nikt ich po dupie nie kopał. Tyle no. Także tak. Szanowni Państwo, to tyle od paranoicznego, nieufnego, bojącego się i wszędzie węszącego. O, tak.
Węszącego podstęp okrutnego Marka. Tak, szanowni Państwo, życzę Państwu, idę się położyć, jestem bardzo zmęczony. Życzę Państwu miłego wieczorku i pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cześć.